Dum, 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 dum. Halo. Żeby mi nikt nie zarzucił, że się nie interesuję tym, co się dzieje na rynku, nie podążam za trendami. To to są patrzące psy i na początku... Może nic nie powiem, nic nowego, ale żeby was nie zanudzić, to tak w ścisłym skrócie. Co mi się podoba? Podoba mi się woda. To jest ewidentnie najpiękniejsza woda chyba, jaką widziałem w grach. Zajebiście animowana, pięknie oświetlona. Jak do niej wejdziemy, robią się takie realistyczne, jak to nazwać po polsku, no nie wiem, no się rusza się. Rusza się, sprawia wrażenie fizycznej. Jest naprawdę przepiękna. Moczy nam ubranko, albo nie wiem, ten płaszcz jakiś taki w ogóle. A co się stanie, kiedy poczniemy strzelać w ową wodę? Gówno. No i właśnie tu się zaczynają schody z psami. I tak jakby podsumować psy jednym słowem. To jest Assassin's Creed. Jak ktoś ma dobre oko i gra w poprzedniej części, zauważy, że bohater biega identycznie jak nasz asasyn, na przykład w trójce czy w części murzyńskiej, albowiem to jest ten sam silnik po jakichś tam drobnych poprawkach, ja się plączę jak głupi, nie wiem gdzie mam iść. Te same praktycznie identyczne animacje wspinania się, z tym, że no tutaj nie, nie wespniemy się na wieżę, wieżę wieżowca, bez sensu zdania, ale wiadomo, o co chodzi. Także to jest, odniesienia są jak najbardziej prawidłowe. No, gra wygląda graficznie, no jest przepiękna, no. To jest, nie można tego jej akurat odbierać. Tekstury są naprawdę wysokiej jakości. Jak ktoś ma dość mocnego peceta, to na pewno przebija to graficznie G T A cztery, jak i G T A pięć. No, woda, jak już mówiłem, miażdży wszystko, co do tej pory dane było przynajmniej mi widzieć. Co tu można zrobić? O, bajer. Tak więc w materii graficznej nie można się przywalić do niczego, aczkolwiek problem jest taki, że gra działa trochę na zasadzie obrazu w galerii sztuki. A czy jak patrzymy, to jest ok, ale jak dotkniemy, znaczy dotknąć nie możemy w zasadzie. A wtedy dzieją się takie rzeczy jak z wodą. A poza tym, co jeszcze? Przejdźmy do następnej rzeczy. Fizyka i model jazdy. Model jazdy jest strasznie dziwny. Nasze auto sprawia wrażenie czołgu. Znaczy, spróbuję zademonstrować. Kiedy wjedziemy na czołówkę z drugim autem, ono zdaje się być zmasakrowane totalnie, kiedy na mnie dzieje się w zasadzie nic. Do tego dochodzi tragiczna wręcz kamera podczas jazdy, która komfortową jazdę przy większej prędkości no wręcz uniemożliwia. Tak więc model jazdy na pewno nie sięga generalnie do pięt, przynajmniej temu z G T A choćby cztery już.
Dalej. Świat, który tu mamy, no to akurat jest bardzo okej. Nie wiem, jak świat jest duży, nie ogarnąłem tego jeszcze wszystkiego. Mapa jest całkiem sporaśna, więc myślę, że nie będzie to coś rozmiaru G T A, ale w tej materii jest na pewno bardzo, bardzo dobrze i to wygląda no tak dość, powiedzmy, no nie powiem realistycznie, ale ludzie sobie łażą, rozmawiają, autka jeżdżą, no, ła-, piękne efekty pogodowe, duży, duża odległość rysowania obiektów, czy to już zależy od kompa, no w tej materii nie można się niczego dopieprzyć. Teraz te wszystkie hakierskie bajery, czyli na czym miała się opierać gra. Generalnie pomysł, że całe miasto jest podłączone do jakiegoś jednego systemu, jest trochę głupi, no bo jak coś piźnie, no to wszystko idzie w pizdu. No ale dzięki temu możemy na przykład zobaczyć, że pani Sung Kim ma dwadzieścia dziewięć lat i jest zabobonna, albo że pan lat czterdzieści dwa jest eksmitowany z mieszkania, a członek tej pani Murzynki popełnił samobójstwo. No jest ciekawy bajer. A całe hakerowanie głównie skupia się na tym, że naciskamy jeden klawisz i obserwujemy, co się dzieje. Czyli masakra. No i to jest przyjemne, mm, ale raczej jeżeli cała gra miała się na tym opierać, no to to wygląda jednak jak taki bajer. Możemy też oprócz tego na przykład zhakować pani konto bankowe i teraz pójść do najbliższego bankomatu i wypłacić jej pieniądze. Tak się żyje, tak się zarabia, a nie tam dupić od szóstej rano. Mm, Jeżeli chodzi o misje i zadania, jakie tu mamy, to no cóż, zaraz mi ktoś wypomni, że nie przeszedłem gry, to się nie powinienem wypowiadać. Ale póki co misje polegają na dojedź do, poszczelaj, ewentualnie poskradaj się, potem uderz pałą, tak, bo mamy tutaj pałę teleskopową typu baton, którą możemy obezwładniać wrogów i na tym się kończy misja. No a fabuła póki co zdaje się być inspirowana mm, polskimi serialami jak Na Wspólnej, Klan i M jak Miłość. Oczywiście cała gra opiera się na tej magicznej Nokii trzy trzy dziesięć, którą mamy i nie zabrakło też drzewka zdolności, gdzie ulepszamy takie cuda jak na przykład matrixowe zwolnienie czasu, może uda mi się zaprezentować. Przy okazji wachlarz broni muszę pochwalić, jest naprawdę no obfity. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego, dzięki czemu możemy zrobić na przykład takie akcje. Szczęśliwa para siedzi na ławce, a my bestialsko przeszkadzamy im w romantycznym, prawda, wywczasie. Jeżeli chodzi o zachowanie policji, no nie ma tutaj tego typowego gwiazdkowego modelu z G T A, y, no nieważne którego, no, trójki, czwórki, piątki. Tylko policja generalnie, jeżeli popełnimy nawet małe wykroczenie, od razu ściga nas helikopterami, czołgami, ubotami, odrzutowcami, statkami kosmicznymi, strzela do nas z laserów. No, generalnie jest rzeźnia, uciec jej jest, przynajmniej ja odniosłem takie wrażenie, trudniej niż w G T A. Jednym z fajniejszych bajerów, tych hakierskich, jest wysadzenie rurociągu z parą. No, wygląda dość Ciekawie i przydaje się, kiedy policja nas goni. Jeśli chodzi o fizykę, dzieją się takie dziwne rzeczy, że na przykład możemy zatrzymać się na dziesięciocentymetrowym krawężniku, ale oprócz tego to masakrujemy wszystko, co stoi nam na drodze. I nie żebym się czepiał gry na siłę, bo ani jej nie oczekiwałem z wypiekami na twarzy, ani nie, nie zmarnowałem na nią pieniędzy, bo jej nie kupiłem, ani nikt na mnie nie naciskał, bo nie dostałem jej w prezencie od żadnego ze sklepu, ani też nie... Oj, co ja zrobiłem? O, ładne. E, ani też, no, nie, nie, nie ukradłem jej z torrentów, ani z warezów, tak więc, no, czuję się zwolniony z odpowiedzialności bycia pod jakimkolwiek naciskiem. Wygląda to tak, że tu były świetne pomysły, naprawdę takie next-genowe, bo gra wygląda właśnie jak mieszanka dwóch rzeczy, tej takiej prawdziwej next-genowości, rewolucyjności w pomysłach, a z drugiej strony wygląda, jakby ktoś nagle powiedział: dobra chłopaki, nie wydajemy tej gry za pół roku, wydajemy ją za trzy dni. Macie to skończyć. No i no, takie przynajmniej ja odnoszę wrażenie. Obok pomysłów naprawdę fajnych i dość takich świeżych, nowatorskich, stoją naprawdę tragiczne, prymitywne i płytkie niedopatrzenia, tak jakby ktoś po prostu na przykład zapomniał o tym, że ktoś tutaj może chcieć strzelać w wodę i może ja się czepiam, na pewno się czepiam, ale mi na przykład takie detale, bo to są detale, ale no niezwykle utrudniają czerpanie przyjemności z gry. Szybko się ginie, policmajstry strzelają celnie, aczkolwiek inteligencją nie grzeszą. Biorąc pod uwagę model jazdy, ucieczka przed nimi no nie jest czymś prostym. No i to było wszystko, co chciałem, to powiedziałem, jak to mam w zwyczaju, poznęcałem się. Mam nadzieję, że jakaś dyskusja wyniknie w komentarzach, podzielcie się waszymi opiniami, może ktoś z was czekał na tą grę z wytęsknieniem, może się zawiódł, może nie. Jeżeli chodzi o problemy techniczne, gra raz wysypała się do systemu i za każdym razem odpala się w oknie, a nie na pełnym ekranie. No ale większych problemów technicznych, o jakich szumnie rozpisywano się w internecie, raczej nie doświadczyłem. Może dlatego, że mam Nvidię, a nie A M D, no ale to już, prawda, użytkownicy A M D powinni być przyzwyczajeni do tego, że na ich kartach graficznych jest więcej problemów niż zabawy. Bez mocnego dość kompa z jakimś porządnym czterordzeniowcem i kartą, myślę, przynajmniej na poziomie pięćset sześćdziesiąt, raczej do gry podchodzić, myślę, nie warto. No, no ale to tyle z mojego znęcania się i trzymcie się, i chowcie się, i miłej zabawy, i miłego dnia, pa pa.